Słyszeliśmy, że podobno NVIDIA generuje klatki.
A może komuś je ukradli?
Skąd oni je wzięli?
Prawdziwe są czy podrabiane?
A może ktoś to narysował? A. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat D L S S trzy i Frame Generation. Porozmawiamy o tym, na jakiej zasadzie ogólnie technologia D L S S i Frame Generation działa, a także wejdziemy nieco głębiej.
Zrobimy sobie omówienie jakości, porozmawiamy również o tym, skąd to się wzięło, a na końcu zrobimy wydajność.
Tak, wydajność, a także, co przy D L S S trzy często zwraca się uwagę, to opóźnienia i je również sobie zmierzymy, tak żebyśmy wiedzieli, o jakich różnicach jest tu mowa.
Także w dzisiejszym filmie niczego nie pominiemy i po jego obejrzeniu będziecie bogatsi o taką wiedzę, czy warto w tę technologię inwestować, czy te klatki są kradzione, podrabiane i czy powinniście się tego bać. Wielu z Was zapytanych, czym jest D L S S, odpowiedziałoby, że to taki upscaler, co byłoby błędem. To znaczy tak, D L S S polega na renderowaniu gry z niższych rozdzielczości niż wyjściowa, ale D L S S w wolnym tłumaczeniu oznacza supersampling głębokiego uczenia. Supersampling odnosi się tu do metody antyaliasingu, która wygładza postrzępione krawędzie na renderowanej grafice. W skrócie, dzięki rdzeniom Tensor używanym na kartach graficznych GeForce R T X, sztuczna inteligencja jest w stanie przeanalizować obraz renderowany w niższej rozdzielczości i wypełnić luki czy poprawić niedoskonałości w rozdziałce, która trafia na nasz monitor. Może to prowadzić do artefaktów i błędów w ostatecznym obrazie, ale D L S S został zaprojektowany do pracy z tymi błędami w celu wygenerowania lepiej wyglądającego obrazu. W odpowiednich okolicznościach może zapewnić znaczny wzrost wydajności bez wpływu na wygląd i styl gry, a czasem może nawet sprawić, że gra będzie wyglądać lepiej. Dzięki najnowszej iteracji D L S S trzy wzrost liczby klatek na sekundę może być jeszcze większy dzięki nowej funkcji generowania klatek. Poprzednie implementacje D L S S używały rdzeni Tensor do poprawiania wyglądu klatek, ale teraz można je renderować przy użyciu samej sztucznej inteligencji z użyciem technologii Optical Flow przeznaczonej do obliczania względnego ruchu pikseli między obrazami. Sprzęt wykorzystuje zaawansowane algorytmy, aby uzyskać bardzo dokładne wektory przepływu między klatkami i śledzi rzeczywisty ruch obiektu. Zasadniczo D L S S wstawia klatkę wygenerowaną przez sztuczną inteligencję pomiędzy dwie rzeczywiste klatki. Klatka wygenerowana jest rysowana na podstawie poprzedzającej, a także wektorów ruchu, które sugerują, jak poruszy się postać i kamera.
No dobrze, a skoro teraz już wiemy, na jakiej zasadzie działa Frame Generation, to teraz Kamil opowie Wam o tym, jak to wygląda.
Zacznijmy od tego, że nagranie klatek z gry jedna po drugiej nie jest takie proste. To znaczy nie powiedziałbym, że jest trudne, ale trzeba się jednak chwilkę zastanowić. Jeśli chcemy nagrywać materiał czternaście czterdzieści p, jak ja, można się posłużyć Elgato H D sześćdziesiąt X, które nagrywa w stu dwudziestu klatkach w tej rozdzielczości. Ja jednak użyłem O B S-a ustawionego na sto dwadzieścia klatek, a do tego włączyłem G-Sync na monitorze, i wymusiłem synchronizację pionową w panelu kontrolnym NVIDII dla wszystkich aplikacji. O B S oczywiście ma lekki wpływ na wydajność, ale tym zajmuje się dziś Łukasz. Pamiętajcie jednak, że YouTube kompresuje do sześćdziesięciu klatek, więc nagrania, które Wam pokazujemy, nie są do końca reprezentatywne. Zaczynamy od Wiedźmina. Zobaczcie najpierw fragment klipu. A teraz rozbicie klatka po klatce. Najpierw prawdziwa, tutaj wszystko jest w porządku, a teraz wygenerowana. Celowo wybrałem ten fragment nagrania, bo jak widzicie, nagle podrywające się ptaki są tym ciężkim do przewidzenia przez A I czynnikiem i na nich pojawiają się artefakty. Ciekaw jestem, ilu z Was zauważyło to podczas nagrania. Jeśli popatrzycie na resztę przechwyconych klatek, zobaczycie, że wszystko inne zostało wygenerowane poprawnie. To teraz coś bardziej wymagającego. Najpierw nagranie, na którym ja osobiście nic nie zauważyłem. Powoli, powoli, za chwilę trochę szybciej, żeby było większe wyzwanie. I popatrzcie na rozbicie klatek. Nie ma tu ptaków, czyli nieoczekiwanej zmiennej i wszystko zanimowane jest poprawnie, zero artefaktów. Pojawią się one natomiast dopiero, kiedy płotka jest w galopie, ale w naprawdę niewielkim stopniu, bo jedynie na lampionach czy pochodniach pojawiają się drobne artefakty. Dzieje się tak, ponieważ ogień, poza dynamiką nadaną przez ruch postaci, ma również swoją animację, którą ciężko jest przewidzieć, ale jeśli wrócimy na moment do nagrania, wydaje mi się, że nawet wiedząc, gdzie szukać błędów, ciężko je tutaj dostrzec. A teraz jeszcze fragment walki. Tutaj ciekawostka, bo chodząc po polu mamy lekką poświatę, ale jak się za moment przekonacie, nie jest to sprawka D L S S-a. Klatka prawdziwa tę poświatę posiada, a sztuczna już nie. Czy są jakieś artefakty? Tym razem to Geralt wykonał niespodziewany ruch i jego postać wyłapuje kilka błędów na generowanej klatce, ale naprawdę niewiele. A teraz Spider-Man, gra, która bardzo zyskuje na płynności ruchu i wysokim klatkarzu ze względu na swoją dynamikę. Jak popatrzycie na pierwszy przypadek pająka podczas bujania, gwarantuję, że nie będziecie w stanie odróżnić klatki prawdziwej od sztucznej. Wygląda to po prostu idealnie gładko. Oczywiście da się sprowokować D L S S trzy do popełniania błędów podczas bujania. Zobaczcie tutaj, mamy już lekki szum cyfrowy na postaci Spidermana, gdyż poza ruchem od pajęczyny postać się jeszcze obraca. Delikatne błędy jesteśmy tu w stanie zauważyć również na pajęczynie, a także na elementach interfejsu. Popatrzcie na celownik pajęczyny czy znacznik po lewej stronie. Pytanie jednak, czy zauważyliście to podczas nagrania, bo ja nie. Tu wszystko dzieje się tak szybko, że nie sposób wyłapać taki detal przy stu dwudziestu klatkach na sekundę. Wyłapać udało mi się natomiast delikatną poświatę podczas biegania po ścianach z szybami. Tutaj w odróżnieniu do Wiedźmina jest to wina generowanych klatek, ale jak przyjrzymy się im bliżej, widać, że artefakty są tutaj naprawdę minimalne. Pierwsza generowana klatka posiada tę otoczkę, ale druga jest już raczej idealna. A teraz trochę mordobicia. Popatrzcie najpierw na nagranie i zastanówcie się, czy widzicie jakieś artefakty czy niedoskonałości.
I zerknijmy na rozbicie klatek. W pierwszym przypadku widać dość wyraźnie błędy na postaci Spidermana, który poza ciosem wykonuje jeszcze dość dynamiczny obrót. Ciekawe również, że na ziemi jest odrobinę mniej detalu, tam gdzie pokrywa się ona z postaciami na klatkach sztucznych. W przypadku drugiej piąchy mam wrażenie, że ciężko już byłoby odróżnić, która klatka jest prawdziwa, gdybyście nie mieli tego podpisanego, prawda? Widzicie już chyba, o co chodzi. Bardzo łatwo jest zatem sprowokować Frame Generator do popełniania błędów, wykonując bardzo dynamiczne i niespodziewane ruchy, jak tutaj. W takim przypadku niedoskonałości widać gołym okiem, ale chyba mało kto będzie grał w Spidermana w ten sposób. Jak rozbijemy sobie to na klatki, widać bardzo wyraźnie, że cierpi tu nie tylko postać, ale całe otoczenie i elementy interfejsu. Podczas bitwy w dziedzictwie Hogwartu technologia sprawuje się bardzo dobrze. Tradycyjnie najpierw nagranie, a teraz klatki. Dostrzec tutaj można lekkie problemy z elementami interfejsu, jeśli tak można nazwać pajęczy zmysł głównego bohatera, a także minimalne niedoskonałości na przeciwnikach, ale biorąc pod uwagę, jak szybko się poruszają, wygląda to całkiem dobrze. Trochę większe problemy generator klatek ma podczas jazdy kolejką do skrytki w banku. Widzicie, jak dużo się tutaj dzieje, ale obejrzyjcie najpierw fragment nagrania, a za moment pokażę Wam, gdzie są błędy i zobaczymy, czy je zauważyliście. Przede wszystkim najłatwiej sprowokować D L S S-a do błędu, ustawiając kamerę na bok kolejki, wówczas dużo więcej zmienia się w każdej klatce i to było moim zdaniem lekko odczuwalne podczas nagrania. Jeśli jednak ustawimy kamerę z tyłu, niedoskonałości jest już zaskakująco mało. A teraz zajrzyjmy jeszcze do Hogwartu, gdzie postać i otoczenie animują się moim zdaniem bardzo ładnie, ale problem pojawia się w przypadku interfejsu. Nie wiem czemu akurat tutaj, obstawiam, że przez dużą szczegółowość miejscówki, ale zauważyć możemy rozmazane znaczniki czy przyciski interakcji z otoczeniem. Ponownie jednak są to rzeczy bardzo trudne, o ile nie niemożliwe do wychwycenia podczas rozgrywki. Nawet kiedy powiedziałem Wam, gdzie są błędy, jeśli wrócimy do nagrania, ciężko się ich dopatrzeć, prawda? A co w sytuacji, gdy mamy mniej niż sto dwadzieścia klatek? Zajrzyjmy do Night City. Celowo wybrałem tutaj moment podczas jazdy, żeby spotęgować efekt i tak tutaj moim zdaniem łatwiej zauważyć niedoskonałości generowanych klatek, zwłaszcza kiedy zmienia się nawierzchnia czy malowanie drogi. Są to chwilowe przebłyski i nadal trzeba ich szukać, ale jednak technologia ta dużo lepiej sprawuje się w wysokich klatkażach. Same klatki wyglądają dobrze, może nawet bardzo dobrze, ale jednak dłuższy czas ich wyświetlania wpływa na odczucia. Zobaczcie tutaj, dopiero przy zderzeniu generator pogubił się tak konkretnie, ale zaraz się ogarnął. Chodząc po mieście już w stu dwudziestu klatkach, gra wygląda super gładko. Szukałem specjalnie miejsca, w którym byłoby trochę problemów, ale podczas zwykłego zwiedzania naprawdę ciężko o taką sytuację. Jak przejdziemy do rozbicia klatek, widać natomiast bardzo wyraźnie, że sztuczny, w cudzysłowie, deszcz jest ciemniejszy.
A poza tym wszystko wygląda w porządku. Słyszałem jeszcze, że problemy potrafią się pojawiać podczas wystrzałów. Jest to w końcu dynamiczny ruch broni i nagłe rozbłyski światła, ale rozbijając nagranie klatka po klatce, źle wygląda tak naprawdę pierwsza, w której pojawia się ogień, bo generator nie mógł się tego spodziewać na podstawie poprzedniej klatki, ale każda kolejna wygląda już dobrze. Nawet lecąca łuska zachowuje się prawidłowo. Sprawdzić chciałem jeszcze F jeden dwadzieścia dwa, bo wiedziałem, że w tej grze pojawiało się chyba najwięcej problemów, ale zdaje się, że jakaś aktualizacja sterownika to poprawiła i obecnie gra może jedynie służyć jako przykład niedokładności na interfejsie. Delikatne glicze widać na timerze, a także minimapie. Zauważyłem tutaj również lekko rozjechany cień, ale poza tym modele samochodów i otoczenie wyglądają bardzo dobrze. No dobrze, to a teraz skoro Kamil Wam opowiedział, jak to wygląda, to teraz Łukasz bierze się za benchmarki i powie Wam, ile dokładnie klatek możecie zyskać.
Dobrze, to przejdźmy najpierw do samej wydajności, bo to jest stosunkowo prościej zmierzyć. Ja sprawdziłem dla Was dwie karty R T X cztery tysiące siedemdziesiąt na rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p oraz cztery tysiące dziewięćdziesiąt na rozdzielczości cztery K. Warto jednak pamiętać o tym, że D L S S Upscaler pomaga najwięcej w scenariuszach, gdy to karta graficzna jest wąskim gardłem. Natomiast Frame Generation działa trochę na innej zasadzie i on pozwala wzbić się ponad limity, powiedzmy, samej surowej mocy karty graficznej, jak i procesora. Żeby wyjaśnić Wam dokładnie, o co chodzi, pokazuję Wam teraz Cyberpunka na rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p z wyłączonym ray tracingiem. Jak widzimy, przełączenie psztyczka odpowiadającego za D L S S Upscaler nie daje zbyt wiele, bo to procesor jest wąskim gardłem w tym scenariuszu. Natomiast gdy włączymy Frame Generation, zobaczymy, że klatek na sekundę faktycznie otrzymujemy więcej. A gdy te dwie technologie połączymy, to uzyskujemy największy możliwy przyrost. Więc to jest taki ciekawy, można powiedzieć, skutek uboczny i czasami właśnie Frame Generation przydaje się w takich tytułach, gdzie procesor może sprawiać problemy. No dobrze, a teraz przejdźmy do faktycznych testów i zacznijmy od tej słabszej karciochy. W Cyberpunku natywnie mamy trzydzieści siedem klatek na sekundę i akurat w tym tytule samego w sobie daje największego kopa D L S S Upscaler niż generowanie klatek. Ale gdy te dwie technologie połączymy, uzyskujemy sto dziewiętnaście klatek i wzrost rzędu ponad dwieście procent. Dziedzictwo Hogwartu natywnie śmiga w czterdziestu dwóch klatkach z włączonym R T i widzimy, że ta gra za bardzo nie przepada za włączeniem samego Frame Generation i nie daje on jakichś super rezultatów. Dopiero w połączeniu tej technologii z upscalerem mamy dużo lepsze wyniki. F jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa to w sumie dość podobna historia jak z Cyberpunkiem. Sam upscaler daje nam większy zysk w klatkach niż ich generowanie.
Po połączeniu tych technik dostajemy o sto dwanaście procent lepszą wydajność względem natywnego renderowania. Spider-Man nie do końca potwierdza taką tezę, bo ta gra mocniej obciąża C P U i w jego przypadku więcej bazowo daje generacja klatek niż upscaler na trybie zbalansowanym. Uruchomienie pełnego wachlarzu feature'ów cztery tysiące siedemdziesiąt daje wzrost o siedemdziesiąt siedem procent względem klasycznej rasteryzacji. No i oczywiście Wiedźmin trzy. Tu generowanie klatek pomogło ciut lepiej niż D L S S Upscaler na trybie zbalansowanym i dopiero po odpaleniu dwóch naraz mamy wzrost względem natywnego renderowania o sto sześćdziesiąt jeden procent. Jeśli chodzi o R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt, to w Cyberpunku podobnie jak na cztery tysiące siedemdziesiąt większą różnicę robi upscaler i miks tych dwóch technologii wypada najlepiej. Wyświetlę Wam także wykresy z pozostałych gier, ale wnioski są raczej takie same. Upscaler daje większy efekt w grach, gdzie G P U jest wąskim gardłem, a Frame Generation daje większego kopa, gdy wąskim gardłem staje się C P U. Oczywiście połączenie tych dwóch światów zapewni największą płynność rozgrywki i co jak co, ale takie wyniki w cztery K z ray tracingiem no, są dość imponujące. Jest jeszcze druga strona medalu, czyli opóźnienia. I w internecie bardzo dużo mówiło się na temat tego, że Frame Generation dodaje input laga, dodaje opóźnień. No dobrze, ale ile faktycznie ich dodaje i czy jesteśmy w stanie rzeczywiście to odczuć? Na początku opowiem Wam, jak ja to testowałem, bo prawdę mówiąc, sprawdzenie opóźnień systemowych do pewnego momentu wcale nie było takie proste. I jeżeli chcemy zrobić to faktycznie bardzo dokładnie, potrzebujemy do tego dodatkowego hardware'u. Ja testowałem to na monitorze A O C Agon, którego dodatkowo nazwę wyświetlę Wam na ekranie. Ten monitor jest o tyle specjalny, że posiada on specjalny chip NVIDIA, który umożliwia nam faktyczne zmierzenie latencji od momentu wciśnięcia przycisku myszy do zobaczenia akcji faktycznie na ekranie. Dodatkowo, żeby prawidłowo zmierzyć te opóźnienia, mamy do dyspozycji w tym monitorze taki specjalny kwadracik, który musimy umieścić w odpowiednim miejscu na ekranie. Najlepiej w takim, w którym będzie jakiś błysk zaraz po kliknięciu klawisza myszy. Na przykład możemy umieścić go na lufie broni, no i wtedy w momencie, gdy klikniemy, to tak szybko jak pojawi się tam błysk, otrzymamy faktyczny wynik latencji. Więc do pewnego momentu naprawdę ciężko było zrobić to w warunkach domowych. Natomiast fajne jest to, że od pewnego czasu Wy również sami możecie to sprawdzić w domowych warunkach bez użycia dodatkowego hardware'u. Mianowicie dzięki aktualizacji sterowników i niektórych gier możecie to sprawdzić w panelu GeForce Experience w wybranych tytułach. Pełną listę znajdziecie na stronie NVIDII, ale działa to w grach przykładowo takich jak Cyberpunk, Dziedzictwo Hogwartu, Wiedźmin czy Valorant. Wtedy wystarczy, że uruchomicie sobie nakładkę GeForce Experience i wybierzecie tam opóźnienia i wtedy rzeczywiście możecie wyświetlić sobie opóźnienia systemowe. I z moich testów w tych tytułach faktycznie pokrywa się to z tym, co monitor raportował z tym dodatkowym hardwarem, więc jest to raczej dość dokładne. Więc jeśli Wy chcecie w domowych warunkach sprawdzić sobie, ile tak naprawdę daje NVIDIA Reflex i czy faktycznie dużo opóźnień dodaje Frame Generation, możecie to sprawdzić. I zanim przejdziemy do wyników opóźnień, musimy jeszcze poruszyć jedną bardzo ważną kwestię, czyli komponent, który zawsze jest obecny przy włączeniu Frame Generation, czyli nvidia Reflex. Jak zobaczycie na tym wykresie, najprościej mówiąc, nvidia Reflex powoduje, że nie mamy kolejki renderowania. Tym samym zmniejszamy opóźnienia, czyli input lag, eliminując wąskie gardło. Natomiast warto pamiętać, że nvidia Reflex daje największy zysk wtedy, gdy to faktycznie karta graficzna jest obciążona na sto procent. W momencie, gdy mamy scenariusz, który bardzo mocno obciąża procesor, tamte różnice wcale nie są aż tak duże. Natomiast patrząc na Cyberpunka przy rozdzielczości cztery K i włączonym R T, czyli scenariuszu, który bardzo mocno obciąża kartę graficzną, zobaczymy, że po włączeniu Reflexa opóźnienie spada nam ze stu dwudziestu sześciu milisekund średnio do pięćdziesięciu ośmiu milisekund, więc naprawdę całkiem imponująco. Ale im bardziej będziemy odciążać kartę graficzną, tym ta różnica będzie maleć. Gdy przykładowo w Cyberpunku dodatkowo odpalimy D L S S Upscaler i tym samym troszeczkę zmniejszymy obciążenie G P U i mamy więcej klatek, zobaczymy, że wtedy bazowe opóźnienie wyniosło średnio sześćdziesiąt siedem milisekund, a po włączeniu Reflexa spadło do czterdziestu jeden. Więc tak, po raz kolejny mamy poprawę, ale nie jest to już poprawa rzędu stu procent. I tworząc scenariusz, w którym karta graficzna nie jest obciążona na sto procent, czyli jeśli przykładowo na cztery tysiące dziewięćdziesiąt odpalimy Cyberpunka na tysiąc osiemdziesiąt p bez ray tracingu, zobaczymy, że praktycznie mamy takie same opóźnienia z włączonym, jak i wyłączonym Reflexem, bo tak czy siak kolejka renderowania się nie zapełnia. Więc warto zapamiętać, że im większe obciążenie G P U, tym Reflex faktycznie lepiej działa. No dobrze, a co się dzieje z opóźnieniami w momencie, gdy włączymy Frame Generation? Trzeba pamiętać o tym, że nvidia Reflex do wielu gier weszło również wówczas, kiedy wszedł tam Frame Generation. I włączenie Frame Generation wymusza włączenie nvidia Reflex. I patrząc na ten wykres, zobaczymy, że tak, faktycznie Frame Generation dodaje input laga. Na przykładzie Cyberpunka widzimy, że wynosi ono wtedy siedemdziesiąt dwie milisekundy i jest to wynik gorszy niż pięćdziesiąt osiem milisekund średnio.
Ale nadal trzeba pamiętać, że jest to lepszy wynik niż bazowo z refleksem wyłączonym. Do tego, gdy włączymy upscaler D L S S, widzimy podobny scenariusz i średnio opóźnienie w takim scenariuszu jest o sześć milisekund większe względem natywnie włączonego refleksa, ale i tak o dwadzieścia milisekund lepsze, gdy refleks jest całkowicie wyłączony. Dziedzictwo Hogwartu sprawdziłem właśnie za pomocą panelu GeForce Experience i tam bazowo ta gra działała średnio z opóźnieniem siedemdziesiąt cztery milisekund. Włączenie Reflexa obniżyło to do czterdziestu sześciu, a włączenie Frame Generation podniosło to na poziom sześćdziesięciu milisekund. W Wiedźminie trzy w cztery K i R T mieliśmy bazowo opóźnienia na poziomie aż stu trzydziestu siedmiu milisekund średnio. Włączenie Reflexa obniża to do imponujących sześćdziesięciu milisekund, a dołożenie do tego Frame Generation dodaje kolejne siedemnaście milisekund. Więc czy Frame Generation dodaje input laga? Tak, dodaje. Natomiast to też zależy od tego, co weźmiemy jako bazę. Jeśli za bazę weźmiemy to, że mamy włączony reflex, no to wyjdzie nam, że tak, rzeczywiście Frame Generation tylko to pogarsza. Ale trzeba pamiętać o tym, co mówiłem wcześniej, że często <laughs> wiele z tych gier nie miało tego feature'a wcześniej, więc normalnie gdy się grało, to mieliśmy te opóźnienia rzędu powiedzmy tych stu dwudziestu sześciu w Cyberpunku i normalnie ludzie tak grali, więc po włączeniu Frame Generation de facto to jest i tak mniej. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że praktycznie nigdy nie zdarza się taki scenariusz, żeby Frame Generation dodało tyle opóźnień, żeby ten wynik był gorszy niż z wyłączonym refleksem. Dobra, a czy jesteśmy w stanie wymusić taki skrajny przypadek, w którym Frame Generation faktycznie doda więcej input lagu niż z wyłączonym refleksem? Tak, i już Wam wytłumaczę jaki. Mówiłem o tym, że Reflex działa najlepiej w momencie, gdy to G P U jest obciążone bardzo mocno. Więc gdy weźmiemy sobie na cztery tysiące dziewięćdziesiąt Cyberpunka na tysiąc osiemdziesiąt p z wyłączonym R T i wtedy zobaczymy, że faktycznie włączenie Frame Generation doda nam średnio dwie milisekundy do opóźnień. I jest to wynik gorszy niż z refleksem wyłączonym. Natomiast jest to raczej skrajny przypadek, mało kto <laughs> używa takiej karty do tysiąc osiemdziesiąt p i chciałby mieć ponad trzysta klatek w Cyberpunku. Natomiast ten przypadek daje nam jasno do zrozumienia, że przykładowo taka funkcja jak Frame Generation nie będzie miała specjalnie sensu w przypadku gier takich jak Valorant czy Overwatch, gier silnie i mocno esportowych, ponieważ tam faktycznie liczy się jak najniższy czas reakcji. Tamta dodatkowa płynność nie ma aż tak dużego znaczenia jak faktyczne opóźnienia. Dlatego w grach esportowych często znajdziemy funkcję NVIDIA Reflex, ale Frame Generation już nie. I jeszcze taka garść rad, kiedy faktycznie Frame Generation może mieć sens. Frame Generation spisze się najlepiej na monitorach z wysokim odświeżaniem. W momencie, gdy macie monitor sześćdziesięciohercowy, raczej nie ma specjalnie sensu takiego feature'u włączać. Jeżeli macie właśnie taki sześćdziesięciohercowy monitor, to raczej polecałbym Wam włączenie faktycznie samego NVIDIA Reflex, żebyście mieli te niższe opóźnienia. I warto też pamiętać o tym, że włączenie Frame Generation wymusza wyłączenie V-Synca, więc raczej ta funkcja spisze się też dobrze z monitorami, które mają tak zwany Adaptive Sync, FreeSync czy G-Sync i wtedy nie będziecie widzieli tearingu. Więc to jest taki dodatkowy punkt, o którym warto pamiętać. Ale jeśli macie faktycznie monitor sto dwudziestohercowy, sto czterdziestoczterohercowy, moim zdaniem Frame Generation naprawdę robi robotę i opóźnienia, które dodaje, wcale nie są aż tak duże, jak mogłoby się wydawać. No i jeżeli mówimy ogólnie o D L S S trzy i Frame Generation, to też warto powiedzieć, że na ten moment, kiedy my to publikujemy, no de facto nie ma technologii innej, która by zapewniała podobną funkcjonalność. Z tego co wiemy, to A M D parę miesięcy temu zapowiedziało F S R trzy, który w teorii ma zapewnić jakąś podobną funkcjonalność, ale na ten moment nie wiemy ani jak to działa, ani jaką ma to dostarczać wydajność, więc no póki co nie wiemy praktycznie nic, poza tym, że ma być kiedyś.
Wy za to wiecie już chyba wszystko o D L S S trzy. Dajcie znać w komentarzach, czy macie ewentualnie jakieś jeszcze wątpliwości, chociaż wydaje mi się, że po obejrzeniu tego filmu nie powinno ich być. Napiszcie zatem, czy korzystacie z D L S S-a, jeżeli zachodzi taka potrzeba, czy jednak wolelibyście troszkę więcej tej prawdziwej wydajności. A teraz już dziękujemy Wam za oglądanie. Łukasz, dziękuję Ci bardzo, że przyjechałeś do studia. A teraz już pozostaje nam tylko powiedzieć, co?
BIOS!